Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Barana w przesłaniu kart na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. O, jakaś karta tutaj odwrócona była, no nieważne. Każdy, o, znalazła się. Dobrze, czyli drogie barany, czego możecie się spodziewać? Jakie tutaj ostrzeżenia? Jakie dobre rady? Na czym powinnyście się w tym roku szczególnie skupić? Co będzie dla Was dobre, a co będzie dla Was zagrożeniem, mówiąc tak oględnie. Yy, zacznę tutaj od miesiąca stycznia. Miesiąc styczeń będzie miesiącem dobrym na to, żeby o coś kogoś prosić. I to nie chodzi tutaj dosłownie tak, jak ta, ta osoba prosi kogoś o coś na kolanach. Ale na zasadzie tak, że jeżeli nie macie jakichś innych argumentów, na zasadzie, mm, nie wiem, ktoś wymaga od Was przedstawienia jakiejś dokumentacji, papierów, ym, czegokolwiek innego, Wy tego nie macie, nie posiadacie. No, no tutaj właśnie taką prośbą właśnie możecie, takie na piękne oczy możecie dużo zdziałać. Czyli jeżeli coś Wam się nie udawało w roku poprzednim, dwa tysiące dwudziestym trzecim, coś Wam szło jak po grudzie, to w miesiącu styczniu będziecie otoczone taką trochę opieką, taka, można traficie właśnie w urzędach czy w innych miejscach, na przykład jeżeli szukacie pracy, na taką dobrą ciocię, która powie Wam, no dobrze, ja was, ja was przyjmę do pracy, ja zrobię to dla Was. Czyli ja bym powiedziała, miesiąc styczeń takim miesiącem ochrony będzie dla Was i warto byłoby to dobrze wykorzystać. Miesiąc luty, drogie barany, tutaj karty mówią o skupieniu na tym, co posiadacie. Czyli na utrzymaniu y, sytuacji, którą macie. Jeżeli to jest nowa praca, czyli nową pracę utrzymacie na pewno w miesiącu lutym, będzie dobrze wynagradzana. Karty też pokazują, że za bardzo nie będziecie musiały się w tym, co robicie, wysilać. Tutaj bardziej widać y, pracę innych na Was niż was, wasz własny wysiłek. Bardziej gromadzenie dóbr niż, niż to jakieś wyrywanie sobie rękawów. Na pewno w miesiącu, w miesiącu lutym niczego Wam nie zabraknie, ale też karta mówi o tym, że nie będziecie musiały na to bardzo, bardzo pracować, starać się. Ja bym powiedziała tak, że Wy leżycie, a inni za Was robią. No to trochę tak może, może wyglądać.
Miesiąc marzec, drogie barany, tutaj karta inwestycji finansowych. Jeżeli macie jakiś tutaj nadmiar, nadmiar gotówki, jeżeli macie jakieś pieniądze do zainwestowania, to będzie dobry miesiąc, żeby te pieniądze dobrze zainwestować. I tutaj karta, mówię o kolejnych miesiącach, bo tu karta kwietnia jest pokazana. Czyli to może być też inwestycja na lata, taka, która, karta sądu tutaj obok stoi, która mówi o przesądzeniu, czyli dobra byłaby inwestycja, która nie przynosi takiego pstryk dochodu ad hoc od już zaraz, tak? Z założenia coś ma przynosić dochód, tylko coś, co procentuje może miesiącami, może latami. Ja bym powiedziała, że na przykład zakup jakiejś nieruchomości, działki, bo niekoniecznie musi to być mieszkanie pod wynajem, to, to tam się różnie z tym bywa, z wynajmem i tak dalej, ale na przykład taka działka gdzieś tam, którą kupicie, a potem może zyskiem sprzedacie albo wykorzystacie dla siebie. Także miesiąc będzie dobry na wszelkie inwestycje finansowe. Jeżeli nie macie większej gotówki, nie zamierzacie finansować, kupować nieruchomości, to też będzie dobry miesiąc na to, co Wam ma służyć lata całe. Czyli ja bym powiedziała tak, jeżeli na przykład chcieliście kupić jakiś samochód, chcieliście, nie wiem, jakiś sprzęt A G D kupić, chociażby zwykłą suszarkę do włosów. Ja, słuchajcie, w dwa tysiące trzynastym roku kupiłam świetną suszarkę firmy X, która służy mi do tej pory i mnie nie zawodzi, a mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, więc jakby nie było dziesięć lat. Więc to będzie w miesiącu marcu będzie taki czas, gdzie to, co kupicie, to będzie Wam służyć lata całe. Czyli to nie będzie jak teraz ponoć się produkuje sprzęty, tak? O, na, a propos pralki, którą mam. Pralka ma pięć lat, a już zaczyna rdzewieć. No, kiedyś tak się nie robiło pralek. Czyli miesiąc marzec będzie dobry na inwestycje długofalowe. Coś, co kupicie, posłuży Wam bardzo, bardzo długo. Dalej, drogie barany, miesiąc kwiecień. Miesiąc kwiecień miesiącem przeznaczenia. Miesiącem tego na zasadzie takiej, co do tej pory, czego do tej pory nie wykorzystałyście w tych trzech poprzednich miesiącach, to później już będzie po tym kwietniu będzie trudno to jakoś tam przeforsować, prze, no jakby to powiedzieć, na swoją modłę, tak, przełożyć. Yy, czyli jeżeli ubiegacie się o coś, o pracę, o yy, właśnie jakąś kupno nieruchomości, domu, kredytu i tak dalej. Coś, co jest dla Was ważne, dla każdego może być coś yy, innego ważne. No to po tym kwietniu będzie to yy, trudno zrobić, bo mogą wkroczyć takie yy, sytuacje, że jeżeli Wy nie podejmiecie inicjatywy, Wy nie weźmiecie spraw w swoje ręce, to wejdą sprawy takie z przeznaczenia na zasadzie takiej, że los pokieruje Wami sam, na zasadzie, że ym, czego nie, nie wykorzystaliście, to przeminie gdzieś tam. Nie wiadomo, czy kiedyś powróci i będzie jeszcze taka okazja, ale w każdym razie karta mówi: do kwietnia korzystaj z okazji. Maj, okres narodzin, nie tyle nowego, bo tutaj mówię, maj to też okres komunii, możecie zostać rodzicami chrzestnymi nowonarodzonego dziecka, możecie zostać rodzicami komunijnymi, może sami zostaniecie rodzicami. W każdym razie tutaj coś może się nowego narodzić, co może nie tyle zaważy na waszym przyszłym życiu, ale co was po prostu uraduje, co was jakoś tam zadowoli, z czego poczujecie się dumni. Maj, czerwiec. Czerwiec to czas, powiedziałam, trochę takiej woli swawoli, poznawania nowych osób. Jeżeli na przykład ktoś się na urlop gdzieś wybiera i chce kogoś zapoznać, chciałby kogoś zapoznać, tutaj karta mówi, hulaj dusza, piekła nie ma. Na pewno taki ktoś się znajdzie, taki zwłaszcza ktoś do kieliszka, tak, czyli osoba, z którą, yy, taka osoba na balety. Napijecie się dobrego wina, potańczycie, tylko co dalej z tego będzie, bo osoba wydaje się yy, bardzo yy, interesująca. No i kwestia tego, czy wy jesteście osobą zajętą, czy też wolną. Yy, tutaj yy, sytuacja może być no taka, że jeżeli jesteś osobą wolną, no to, to ta, ten król właśnie kielichów zawróci Wam gdzieś tam w głowie, tylko wydaje mi się, że on nie może Wam dać tego, czego Wy tak naprawdę oczekujecie. A jeżeli jesteście osobą zajętą, no to będzie ktoś na chwilę, kto będzie imitował taki ideał, takiego kogoś, gdzie myślicie, że z nim to do, do tańca i do różańca, ale tutaj życie nie jest tylko zero-jedynkowe, więc jeżeli zamierzacie, nadarzy się okazja, czy jakkolwiek zdradzić swojego partnera, to radziłam się trzy razy zastanowić. No i miesiąc lipiec, siódemka, karta numer siedem, pokazuje takie marzenia na jawie, może właśnie marzenia o tym urlopie, o tym, o tej poznani, o poznanej osobie. Ja bym powiedziała tutaj dodawanie jakichś ym, cech w superlatywach, y, ubarwianie jej, y, takie trochę śnienie na jawie, że jaki on nie jest wspaniały, jakie byłoby z nim wspaniałe życie, no to też tak do końca nie wygląda, bo to jest tylko sen. Więc barany drogie, dobrze się zastanówcie, zastanówcie, zorganizujcie. Co z tym fantem zrobić, tak jak już tutaj wcześniej wspomniałam. Miesiąc sierpień skupiony jest na pracy, na takiej um, pracy, gdzie jesteście zdani sami na siebie, gdzie sami musicie się wykazać. Tutaj nie ma pomocy innych osób, nie ma na zasadzie czegoś, jak nie wiecie, to się kogoś dopytacie. Tutaj Wy będziecie rozliczani z tego, co Wy robicie. To jest też miesiąc sierpień dobry miesiąc na zbieranie jakichś plonów Waszej pracy. Nie mówię tutaj, jeżeli jesteście, jeżeli jesteście rolnikami, tak, miesiąc żniw, ale chodzi mi bardziej o to, że będzie dużo zleceń, dużo jakichś kontrahentów, dużo pracy. Czyli miesiąc sierpień też jako miesiąc letni, miesiąc wypoczynku, tutaj dla Was się tak nie jawi. Tutaj to jest miesiąc wytężo-, wytężonej pracy. Miesiąc, gdzie będziecie musiały włożyć dużo wysiłku, dużo zleceń się pokazuje, ale to też ma swoje pozytywy oczywiście, bo tutaj jakieś pieniądze dodatkowe tak do Was płyną. We wrześniu karty radzą zwrócić uwagę na swoje zdrowie. Karta mówi dosłownie o tym, żeby udać się, może tutaj o, tak przybliżę, bo tutaj kart w kamerze nie widać. Ym, zatroszczyć się o swoje zdrowie, czyli jeżeli coś Wam tam dolegało dłuższy, krótszy czas, to karta mówi: idź, skontroluj, to będzie warto. Ym, październik. Karta stawia na współpracę z innymi, czyli yy, nie samym chlebem człowiek żyje, nie żyje tylko dla siebie, żyje ze współpracy z innymi, tak? Yy, więc jeżeli czegoś nie wiecie, nie umiecie, jesteście czegoś nie do końca pewni. Jeżeli szukacie jakichś rozwiązań, których, na które sami nie wpadliście, karta mówi, nie bój się spytać innych osób, nie ośmieszysz się, baranie. Tutaj mm, karta jest jak najbardziej korzystna, czyli ludzie będą Wam przychylni w tym miesiącu na pewno, czyli warto byłoby się udać o pomoc do kogoś, na przykład osoby, które szukają pracy, a które tutaj na początku tutaj tego roku znalazły pracę, ale która jakoś tam Wam na przykład nie odpowiadała. To karta mówi, popytaj wśród znajomych, popytaj, obojętnie rozpuść wieści, że szukasz pracy, karta zaowocuje. Tutaj wszelkie inicjatywy związane ze współpracą z ludźmi będą miały sens, będą miały swój odzew, uzyskacie pomoc, tak najoględniej mówiąc. Karta listopada mówi o wykazaniu się, że będziecie musieli się, będziecie sprawdzani przez kogoś. Nie mówię tutaj o kontroli z Urzędu Skarbowego, nikomu tego nie życzę. Ale karta mówi, że możecie być rzuceni na głęboką wodę, czyli z czymś, z czym nie mieliście za wiele do czynienia, albo tylko czytaliście, albo pobieżnie jakoś tam e, mieliście do czynienia. E, Będzie tutaj ktoś Was może sprawdzał, weryfikował. I tu świetnie sobie poradzicie, bo tu jest na zasadzie takiej, że jeżeli nie wpuszczą mnie drzwiami, to wejdę oknem. Jeżeli nie będę mógł się jakoś tutaj pisemnie wypowiedzieć, ustnie wypowiedzieć, to wypowiem się pisemnie. Czyli to jest karta, która generalnie Wam sprzyja. To jest karta, która mówi, wszechświat Wam sprzyja, że wszyscy Wam pomogą w jakiejś takiej trudnej sytuacji, ale nie stricte osobiście Wam pomogą, ale po, podadzą Wam jakąś tutaj właściwą radę, sposób, w jaki coś zrobić, w sposób, w jaki sposób, w jaki, do kogo się udać. Czyli karta mówi, nie ma sytuacji bez wyjścia. Karta listopada. No i świetna karta grudnia, bo karta mówi o wyciszeniu, o takim mm, trochę życiu dla siebie, nabraniu y, trochę wody w usta. Y, karta spokoju. Y, spokój jest bardzo ważny w naszym życiu. Nie każdy go docenia, że ma spokój. A tutaj y, karta mówi, że nieważne ile oczu ludzkich by na nas patrzyło, nieważne czego by tak naprawdę od Was, od nas wymagali, my mamy Mam swój spokój, tak, który nie będzie niczym zburzony. I tak właśnie, drogie barany, zakończycie swój rok. Bardzo, bardzo mi się podoba ta karta, bardzo tak z takim może spokój, ukontentowanie. O, tak bym to powiedziała. Czyli nie każdy, kto ma spokój, jest ukontentowany, jakoś tam usatysfakcjonowany tym, co robił do tej pory. A tutaj karta właśnie mówi o takiej, może nie do końca było tak, jak sobie życzyliśmy, ten rok nie był taki do końca, jak sobie życzyliście, ale koniec końców osiągnąłeś swój cel. Czyli, drogi baranie, rok będziesz uważał ogólnie za, za dobry. Tak przynajmniej tutaj karty o tym mówią. Ja życzę wszystkim baranom wszystkiego co najlepsze. Zapraszam oczywiście do moich kolejnych filmów, do porad osobistych. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.